Wyobraź sobie, że budzisz się rano z pełnym oddechem, spokojem i lekkością, której nie czułeś od lat. Patrzysz w lustro i zamiast zmęczonej twarzy widzisz kogoś, kto w końcu odzyskał energię. Twoje serce bije równo, twoje ciało jest lekkie, a myśli jasne. To nie magia. To efekt kilku prostych decyzji, które możesz podjąć już dziś. Dzisiaj odkryjesz 5 codziennych nawyków, które potrafią w naturalny sposób obniżyć cholesterol, oczyścić tętnice i wzmocnić serce. Bez leków, bez bólu i bez poświęcania wszystkiego, co lubisz. Cholesterol często przedstawia się jako wroga numer 1. Ale to nie do końca prawda. Cholesterol nie jest trucizną, jest sygnałem. To sposób, w jaki twoje ciało mówi, hej, coś jest nie tak. Problem zaczyna się wtedy, gdy ten sygnał ignorujesz, zamiast go zrozumieć. Bo prawda jest taka, że cholesterol można obniżyć bez chemii, wystarczy, że dasz swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje. W tym filmie poznasz 5 nawyków, które zostały potwierdzone badaniami naukowymi i które przynoszą zdumiewające rezultaty. Nie chodzi tu o mityczne, cudowne diety, tylko o drobne zmiany w rytmie dnia, takie, które uruchamiają naturalny mechanizm oczyszczania krwi. Tysiące osób po 50 roku życia już stosuje te zasady i widzi różnicę. Lżejszy oddech, spokojniejszy sen, mniej ucisku w klatce piersiowej, a przede wszystkim czystsze tętnice. Ten film to nie kolejna teoria. To konkretne wskazówki oparte na nauce. Każdy z 5 kroków ma swój sens i prostą logikę, którą zrozumiesz w kilka minut. Zostań do końca, bo piąty nawyk, o którym powiem, jest tak nieoczywisty, że może zmienić sposób, w jaki myślisz o własnym sercu. A pierwszy? Jest tak prosty, że gdy go poznasz, pomyślisz, dlaczego nikt mi tego wcześniej nie powiedział? Więc jeśli naprawdę chcesz poprawić swoje wyniki, odzyskać energię i zadbać o zdrowie bez stresu, weź głęboki oddech i skup się. To może być najważniejsze 5 minut, jakie dziś spędzisz. Większość ludzi myśli, że żeby obniżyć cholesterol, trzeba godzinami ćwiczyć na siłowni, pocić się do granic wytrzymałości i rezygnować z normalnego życia. Ale to mit. Prawda jest znacznie prostsza i dużo bardziej przyjazna dla ciebie. Według badań z Uniwersytetu Harvarda wystarczy zaledwie 15 minut umiarkowanego ruchu dziennie, aby obniżyć poziom cholesterolu LDL nawet o 10-12 w ciągu kilku tygodni. Tak, tylko kwadrans, a twoje tętnice już zaczynają się oczyszczać. Ale uwaga, to nie tylko o ruch chodzi, lecz o moment, w którym to robisz. Największy sekret tej zasady polega na tym, żeby ruszyć się zaraz po jedzeniu. To wtedy w twojej krwi krąży najwięcej tłuszczów i cukrów, a twoje ciało musi je gdzieś odłożyć.
Jeśli jednak po posiłku idziesz na spacer, mięśnie natychmiast zaczynają spalać ten tłuszcz jako energię. W ten sposób nie odkłada się on w tętnicach i nie zamienia w cholesterol. To naturalny mechanizm, który możesz uruchomić każdego dnia. Wyobraź sobie, jesz obiad, potem zamiast usiąść na kanapie i włączyć telewizor, wychodzisz na 15-minutowy spacer. Słońce, powietrze, ruch. Twoje serce pompuje krew szybciej, krew niesie tlen do tkanek, a cholesterol LDL zaczyna spadać. Właśnie wtedy organizm uruchamia proces oczyszczania krwi i redukcji stanów zapalnych. Badania potwierdzają, że aktywność fizyczna po posiłku obniża poziom cukru, insuliny i trójglicerydów znacznie skuteczniej niż ćwiczenia w innych porach dnia. A co najważniejsze, stabilizuje poziom insuliny, co ma bezpośredni wpływ na ilość cholesterolu we krwi. To dlatego osoby, które prowadzą aktywny styl życia po posiłkach, mają nawet o 25% mniejsze ryzyko miażdżycy. Nie musisz robić nic ekstremalnego. Spacer z psem, taniec przy ulubionej muzyce, lekkie rozciąganie, wszystko się liczy. Liczy się ruch po jedzeniu, nie intensywność. Ten prosty rytuał to najtańsze lekarstwo świata, dostępne dla każdego, codziennie. Pomyśl o tym jako inwestycji. 15 minut teraz to godziny spokojnego snu i lata zdrowego życia później. Bo serce, które codziennie dostaje dawkę ruchu, odpłaca się spokojem, siłą i równym rytmem. Przez lata wmawiano nam, że tłuszcz to wróg serca. Że trzeba go unikać, eliminować z diety, bać się każdej kropli oliwy czy kawałka awokado. Ale nauka mówi coś zupełnie innego. Prawdziwym wrogiem nie jest tłuszcz sam w sobie, lecz jego rodzaj. Są tłuszcze, które zapychają tętnice i takie, które je oczyszczają. Tak, dobrze słyszysz. Niektóre tłuszcze działają jak naturalne lekarstwo na cholesterol. Badania przeprowadzone przez Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne wykazały, że osoby, które codziennie spożywały zdrowe tłuszcze, szczególnie z oliwy z oliwek, orzechów włoskich, siemienia lnianego i awokado, miały o 30% mniejsze ryzyko zawału serca i o 40% niższy poziom cholesterolu LDL w porównaniu z tymi, którzy wybierali tłuszcze przetworzone. To nie magia. To czysta biochemia. Dlaczego te tłuszcze działają? Bo zawierają kwasy omega 3, fitosterole i witaminę E, potężne przeciwutleniacze, które chronią ścianę naczyń przed stanem zapalnym i zlepianiem się cholesterolu. W prostych słowach, tłuszcze te sprawiają, że twoje tętnice stają się elastyczne, krew płynie swobodnie, a serce może odpocząć. To jak smar do silnika twojego organizmu. Zastąpienie margaryny łyżką oliwy, a smażenia duszeniem lub pieczeniem może wydawać się drobną zmianą. Ale po miesiącu twoje ciało ci podziękuje. Twoje dłonie przestaną być zimne, skóra stanie się bardziej napięta, a twój oddech spokojniejszy. To sygnał, że tlen znów swobodnie krąży w organizmie.
Pamiętaj, że cholesterol nie podnosi się dlatego, że jesz tłuszcz. Podnosi się dlatego, że jesz zły tłuszcz, ten z fast foodów, smażonych olejów i przetworzonych produktów. Twój organizm potrzebuje zdrowych tłuszczów, żeby tworzyć hormony, chronić serce i odżywiać komórki. To nie luksus. To biologia. Najprostszy przepis? Łyżka oliwy z oliwek rano na czczo działa jak naturalny filtr dla twojej krwi. Albo garść orzechów dziennie potrafi obniżyć LDL nawet o 10%. Wystarczy wprowadzić to w codzienność, by po kilku tygodniach zauważyć różnicę w samopoczuciu. Więc nie bój się tłuszczu. Naucz się wybierać ten właściwy. To tłuszcz, który leczy, a nie szkodzi. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że to nie tylko to, co jemy, ale też jak pijemy i jak oddychamy, decyduje o poziomie cholesterolu. Brzmi banalnie? A jednak to właśnie te dwa czynniki często rozdzielają osoby z czystymi tętnicami od tych, których serce codziennie walczy o każde uderzenie. Woda i oddech, najprostsze leki, jakie stworzyła natura. Zacznijmy od wody. Większość osób pije ją źle. Małe łyki przez cały dzień tylko przeciążają nerki, sprawiają, że krew staje się gęsta, jak lepki syrop. Tymczasem sekret tkwi w tym, by pić pełną szklankę wody naraz, a potem dać organizmowi czas, by ją wykorzystał. To, co naukowcy nazywają rytmem nawodnienia. W ten sposób nerki filtrują krew bardziej efektywnie, wypłukując nadmiar tłuszczów i toksyn, które podnoszą poziom cholesterolu. 2, 3 takie porcje dziennie potrafią zdziałać cuda. A teraz oddech. Zdziwisz się, jak wiele ma wspólnego z cholesterolem. Gdy żyjesz w stresie, twoje ciało wydziela kortyzol, hormon, który zwiększa stany zapalne i poziom złego cholesterolu LDL. To mechanizm obronny, który w dłuższym czasie działa jak trucizna. Ale zaledwie 5 minut głębokiego, przeponowego oddychania potrafi obniżyć poziom kortyzolu nawet o 30%. To jak wyłączenie alarmu w ciele. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź powolny wdech nosem przez 4 sekundy. Wstrzymaj powietrze na 2, a potem wypuść ustami przez 6. To rytm serca w spokoju. Zrób tak przez 5 minut rano i 5 minut wieczorem. Zobaczysz, że już po tygodniu sen stanie się głębszy, napięcie w karku zniknie, a serce zacznie bić spokojniej. To właśnie oddech przywraca równowagę w ciele i pozwala tętnicom się regenerować. Połączenie tych dwóch rytuałów, picia wody i świadomego oddechu, tworzy naturalny filtr dla krwi. To codzienny detoks, który nie wymaga ani tabletek, ani skomplikowanych diet. Wystarczy szklanka wody, chwila ciszy i twoje serce zaczyna pracować w rytmie zdrowia. Nie potrzebujesz laboratorium ani lekarza, by zrobić ten pierwszy krok. Potrzebujesz tylko decyzji: dziś wypiję wodę świadomie. Dziś oddycham głęboko. Dziś dbam o swoje serce.
A teraz przechodzimy do nawyku numer 5, tego, który wielu lekarzy nazywa cichym resetem organizmu. I choć może brzmieć zbyt prosto, by było prawdziwe, jego skuteczność potwierdzają badania z uniwersytetów w Zurychu i Wiedniu. To rytuał wczesnego poranka, pierwszy kwadrans po przebudzeniu. To właśnie wtedy twoje serce potrzebuje najwięcej wsparcia. Po nocy, kiedy ciało było odwodnione, a krew gęstsza, poranny nawyk decyduje o tym, czy dzień zacznie się z harmonią, czy z przeciążeniem. Pierwszy krok. Zanim sięgniesz po telefon, napij się szklanki ciepłej wody z cytryną. To nie moda, to biochemia. Woda uruchamia pracę nerek, a kwas cytrynowy stymuluje wątrobę do oczyszczania krwi z nadmiaru tłuszczów. To tak, jakbyś włączył naturalny filtr w swoim organizmie. W ciągu 20 minut poziom nawodnienia wzrasta, a gęstość krwi spada, dzięki temu serce pompuje ją lżej i z mniejszym wysiłkiem. Drugi krok – ruch i światło. Wystarczy otworzyć okno, stanąć na słońcu i zrobić kilka głębokich oddechów. Promienie światła aktywują produkcję witaminy D, tej samej, która obniża cholesterol LDL i wspiera elastyczność naczyń. A głęboki oddech natlenia krew i uspokaja rytm serca. Tylko kilka minut tego rytuału potrafi zmienić nastrój i ciśnienie krwi na resztę dnia. Trzeci krok – wdzięczność i spokój. Brzmi duchowo? Być może. Ale nauka potwierdza, że praktyka wdzięczności obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu, który jest jednym z głównych winowajców wysokiego cholesterolu. Gdy budzisz się i myślisz, dziś jestem wdzięczny, że żyję, twoje ciało reaguje fizjologicznie. Serce bije wolniej, oddech się uspokaja, a tętnice rozluźniają. To nie poezja. To neurobiologia w praktyce. Połącz te trzy kroki: szklanka wody, światło dnia i wdzięczność. To codzienny rytuał, który tworzy potężną tarczę ochronną dla twojego serca. Po tygodniu poczujesz więcej energii. Po miesiącu wyniki badań mogą się poprawić. A po 3 miesiącach zrozumiesz, że twoje ciało naprawdę potrafi się regenerować, jeśli tylko mu na to pozwolisz. Nie potrzebujesz drogich suplementów, trudnych diet ani rygoru. Potrzebujesz świadomego rytmu dnia, w którym ciało, oddech i umysł współpracują ze sobą. To jest prawdziwa recepta na długowieczność. Więc jeśli ten film otworzył ci oczy, kliknij lubię to i podziel się nim z kimś, kogo kochasz. Bo być może właśnie ten film pomoże komuś uniknąć zawału serca. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnego odcinka. W następnym zdradzę 3 popularne produkty, które wbrew pozorom blokują twoje tętnice. I uwierz mi, jeden z nich masz dziś w swojej kuchni. Twoje zdrowie nie zależy od genów. Zależy od decyzji, które podejmujesz każdego dnia. A pierwsza z nich może wydarzyć się teraz, właśnie wtedy, gdy kończy się ten film.